Pierwsze plany Wakro. Poddupnik tonął w chaosie, a Jagoda cieszyła się zniszczeniem, które siała wśród niewinnych mieszkańców. Jej kolejnym celem był Wakro, panda o kontrowersyjnym stylu życia i apetycie na pikantne jedzenie. Wakro był znanym figlarem, który cieszył się życiem pełnym przygód. Miał żonę, syna i trzy psy, które były jego nieodłącznymi towarzyszami. Jagoda odkryła, że Wakro miał swoje mroczne tajemnice i skrywane historie, które mogły go zniszczyć. Zaczęła go szantażować, grożąc ujawnieniem tych informacji, jeśli nie zgodzi się działać na jej korzyść. Wakro, który był przyzwyczajony do pewnej swobody i niezależności, był zmuszony podjąć decyzję, która była w sprzeczności z jego naturą. Odmowa oznaczała ryzyko utraty wszystkiego, co mu było drogie. Jagoda jednak nie znała pełnego potencjału siły i wierności Wakro. Wakro, mimo bycia uwikłanym w szantaże, zaczął opracowywać plan, aby odkryć prawdziwą tożsamość Jagody i odsunąć ją od swojej rodziny i społeczności. Zawarł tajne porozumienie z innymi mieszkańcami Poddupnika, którzy również padli ofiarą Jagody, i razem zaczęli układać pułapkę na staruszkę. W międzyczasie, Jagoda kontynuowała swoje szantaże wobec innych rodzin. Cegiełka, która zawsze była symbolem stabilności i mocnych więzi rodzinnych, także stała się ofiarą jej podstępnych działań. Jagoda odkryła pewną tajemnicę, która mogła zniszczyć szczęście Cegiełki i jej rodziny. Szantażowała ją, grożąc ujawnieniem tych informacji i rozpadem ich rodzinnych więzi, jeśli nie zgodzi się na jej warunki. Cegiełka, zrozpaczona i zraniona, zdecydowała się na działanie, które było sprzeczne z jej naturą. Wiedziała jednak, że musi podjąć ryzyko, aby chronić swoją rodzinę przed Jagodą. Jednak nie zdawała sobie sprawy, że Wakro i inni mieszkańcy Poddupnika już snuli swoje plany, aby odsunąć Jagodę na zawsze. Był to 48. fragment książki Poddupnik autorstwa Dawek.